Ej, przed chwilą dosłownie wstałem, jest godzina aktualnie około 9, patrzę na swój telefon, a tam piękny profit około ponad 100-130 dolarów zysku. I słuchajcie, jest to naprawdę piękne uczucie, kiedy budzicie się, już jesteście zarobieni około 500 zł tak naprawdę na plus. Nic tak naprawdę nie musiałem robić, bo wczoraj ustawiłem pozycję jeszcze wieczorem właśnie na Bitcoinie. Tutaj możecie zobaczyć o mój wynik, mój rezultat, dwie dokładnie pozycje, piękne były potwierdzenia według strategii, prostej przede wszystkim strategii, którą handluję i rano obudziłem się i taki piękny zysk. Kiedyś pamiętam, słyszałem taki cytat, że jeżeli nie nauczysz się w jakiś sposób zarabiać podczas snu, to będziesz pracował aż do śmierci. Wtedy pamiętam, że bardzo mocno wziąłem to do siebie, no i postanowiłem, że zacznę się po prostu uczyć jakichś takich umiejętności, które chociażby pozwolą mi właśnie zarabiać nawet kiedy śpię i w tym momencie właśnie mi się to wszystko profituje, dlatego też w momencie, kiedy w wtorek tak naprawdę wstaję sobie o 9, widzę, że już mam gdzieś tam zysk, to naprawdę uśmiech na twarzy się pojawia, ponieważ nie muszę wstawać do pracy, wstaję sobie o której chcę, jest to naprawdę piękne uczucie, każdemu coś takiego polecam. A nauczyłem się tego wszystkiego w naszej darmowej akademii, gdzie tak naprawdę właśnie takie strategie proste są do nauki, wszystkie analizy, spotkania, wszystko tak naprawdę od A do Z, więc jeżeli również chciałbyś się takich umiejętności nauczyć, nie mówię, że musisz od razu, nie wiem, rzucać wszystko, tylko możesz to na początku, tak jak ja kiedyś, łączyć z tym, czym zajmujesz się aktualnie, to napisz w komentarzu info, a podeślę Ci więcej szczegółów, jak możesz najlepiej i najszybciej się tego nauczyć.